I docieramy w końcu do procesu translacji, czyli do procesu, który na bazie cząsteczki mRNA pozwoli wytworzyć łańcuch peptydowy. Tutaj głównym graczem są rybosomy, czyli struktury wewnątrzkomórkowe składające się z białek i rRNA. To może tutaj na marginesie sobie dodajmy, że rRNA w wyniku transkrypcji powstaje w jąderku. W jąderku to rRNA jest łączone z białkami enzymatycznymi, powstają kompleksy rRNA białka rybosomalne, które wydostają się z jądra przez pory jądrowe i w cytozolu przyjmują odpowiednią formę strukturalną i od tej pory są nazywane podjednostkami rybosomów. Każdy rybosom składa się z dwóch podjednostek. Wyróżniamy podjednostkę dużą i podjednostkę małą, które w momencie, kiedy rybosom nie przeprowadza procesu translacji, no to po prostu wokół siebie lewitują, krążą. Kiedy dochodzi do procesu, one się łączą. Rybosomy dzielimy też na rybosomy tak zwane typu bakteryjnego, inaczej określane jako 70S, i typu eukariotycznego, czyli 80S. Typu eukariotycznego występują w cytozolu komórek eukariotycznych, na siateczce śródplazmatycznej szorstkiej i na otoczce jądrowej. A typu bakteryjnego występują oczywiście u bakterii, ale też w organellach półautonomicznych, w mitochondriach i plastydach, do czego źródłem, czego wyjaśnieniem jest proces endosymbiozy. Więcej o tych rybosomach, o ich powstawaniu, o tym, co to oznacza 70-80S, nie będziemy sobie teraz mówić. Jeśli Cię to interesuje, to zapraszam Cię do lekcji, która jest tym rybosomom poświęcona. Duża podjednostka rybosomu zawiera w sobie takie miejsca o określonej funkcji, które są opisywane literami E, P, A. Miejsce A, czyli miejsce aminoacylowe, to miejsce, w którym przyłącza się cząsteczka tRNA transportująca aminokwas potrzebny do dobudowania go do tego powstającego peptydu w czasie translacji. Miejsce P, czyli peptydylowe, to miejsce, w którym powstaje wiązanie peptydowe między dostarczonymi aminokwasami, no czyli w zasadzie tam wydłuża się ten łańcuch peptydowy. I miejsce E, miejsce exit, miejsce wyjściowe, to miejsce, z którego uwalniane jest tRNA po tym, jak już zostawiło dostarczony aminokwas.
Jak wygląda przebieg translacji? Opis jest tutaj dość długi, dlatego pozostawiam go dla Ciebie w ramach przypomnienia. Ja natomiast skupię się tutaj na schemacie i opiszę to wszystko swoimi słowami. W pierwszej fazie mRNA końcem 5', na którym znajduje się czapeczka guanylowa, przyłącza się do małej podjednostki rybosomu. W środowisku reakcji muszą być jony magnezu Mg2+, które są katalizatorem do tego, żeby do tego kompleksu mRNA mała podjednostka rybosomu przyłączyła się jeszcze duża podjednostka rybosomu. Jeśli to się stanie, będziemy mieli takie połączenie, rozpoczyna się proces translacji. Proces translacji rozpoczyna się od rozpoznania na mRNA takiego kodonu startowego, czyli kodonu, który oznacza AUG metioninę. Metionina jest zawsze pierwszym aminokwasem budującym peptyd. Może być wycinana później w obróbce posttranslacyjnej, ale często pozostaje. Więc tRNA, które transportuje metioninę, przyczepia się do miejsca A, następnie przechodzi do miejsca P i pozostawia tą metioninę. Jest to tRNA uwalniane z miejsca E. Następuje przesunięcie tego mRNA o jeden kodon i przyłącza się kolejne tRNA, które łączy się z tym kodonem na mRNA i dostarcza zapisany w tym kodonie odpowiedni aminokwas. Z miejsca A przesuwa się do miejsca P, pozostawia swój aminokwas, a ten aminokwas aminokwasem, który już tam był wcześniej, czyli z metioniną, łączy się wiązaniem peptydowym. I znowu to tRNA z miejsca E jest uwalniane. I następuje takie ciągłe przesuwanie się tych tRNA, dostarczanie kolejnych aminokwasów, aż do momentu, kiedy na mRNA wystąpi tak zwana sekwencja nonsensowna, inaczej tak zwany kodon stop, który może mieć jedną z trzech kombinacji UAA, UAG albo UGA. Są to sekwencje, dla których nie istnieje tRNA, które mogłoby się z nimi połączyć, więc w tym miejscu po prostu nic nie zostaje przyłączone. Wstaje jak gdyby taka luka, no, która sprawia, że ten peptyd jest uwalniany z rybosomu i staje się już po prostu gotowym produktem. Jakie będą substraty w związku z tym do tego procesu? Oczywiście aminokwasy, produktem oczywiście będzie peptyd. I myślę, że warto zapamiętać, że substratem energetycznym jest tutaj nie tak jak zazwyczaj ATP, a GTP.
W niektórych komórkach istnieje coś takiego jak polirybosomy, więc skupiska rybosomów, które jednocześnie przeprowadzają translację jednej nici mRNA, no co ma za zadanie po prostu przyspieszyć ten proces, sprawić, że w ograniczonym czasie powstanie więcej kopii jednego peptydu. Często to jest w komórkach, które specjalizują się w wydzielaniu jakichś produktów białkowych, na przykład w komórkach trzustki, które produkują enzymy trawienne, albo w komórkach nerwowych, które produkują neuroprzekaźniki o budowie białkowej. Troszeczkę więcej o samym tRNA i o zrozumieniu jeszcze tak dogłębniej tego procesu translacji. tRNA ma taki kształt, jak tutaj po lewej stronie przedstawiono. tRNA również posiada zakończenia 3', 5'. Zakończenie 3' to jest zakończenie, do którego będzie przyłączona reszta aminokwasu, które to tRNA ma dostarczyć do miejsca translacji. Ale skąd tRNA wie, jaki aminokwas ma dostarczyć? Może nie do końca tak jest, że ono wie, to bardziej rybosom wie, które tRNA ma dołączyć, ma wybrać i dołączyć do tego miejsca A, później miejsca P i później uwolnić tak, żeby to tRNA zostawiło odpowiedni aminokwas. Więc jak do tego rozpoznania dochodzi? Mamy tutaj tabelę kodonów. Pamiętajmy, że ta tabela kodonów, ona odnosi się tylko i wyłącznie do kodonów na mRNA. Nie odczytujemy z niej kodonów z jakiegokolwiek innego miejsca, z innej cząsteczki, a tylko i wyłącznie z mRNA. To jest ważna zasada. Wielokrotnie spotkałem się z tym, że uczniowie próbują tutaj odczytać kodon z DNA albo z tRNA. Nie da się tego zrobić. Te wszystkie tabelki kodonów dotyczą tylko mRNA. Mało tego, te wszystkie kodony, które są tutaj zapisane, one są zapisane zgodnie z tym, jak mRNA przesuwa się w rybosomie. Czyli są zapisane od końca 5' do końca 3'. Przykładowo kodon kodujący fenyloalaninę U, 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 tu ma koniec 5', tu 3'. Tyrozyna 5', U, A, U, 3'. Więc takie mamy kodony zapisane na mRNA. I do tych kodonów rybosom dopasowuje tRNA transportujące odpowiedni z tych aminokwasów poprzez antykodon, który znajduje się na tym tRNA. Antykodon, czyli fragment, który musi być komplementarny do kodonu. Przykładowo, jeśli mamy na mRNA taki fragment G, U, W domyśle tutaj mamy 5', tutaj 3'. Zazwyczaj to nie jest oznaczone w zadaniach maturalnych, ale warto o tym pamiętać. To tRNA, które zostanie tutaj przyłączone, tRNA, które posiada walinę, będzie miało antykodon o budowie CAA, które będą komplementarne. No i oczywiście ten antykodon musi być odpowiednio antyrównoległy. 3' do 5'. A jeśli zdarzy się sekwencja, która nie ma dla siebie odpowiedniego tRNA z antykodonem, to mówimy właśnie o tych sekwencjach stop, które kończą proces translacji.